Straight cruising, headed for a bruising, watching out for number one. You gotta slow down and look around you, son. Today is just today and not tomorrow. Where you're going, you can rest your head. Where you're going, brightness looks big. Where you're going, truth cannot be hid. You gotta get going. Easy now. You gotta get going. Easy now.
No, jazda tutaj jest trudna. Nie widzę na przykład, muszę przyznać szczerze, że nie, nie widzę tutaj mojego taty ani twojego za kierownicą.
Taty? Ja siebie tu nie widzę.
A ojca żadnego nie widzę tu za kierownicą. Po prostu nie dałby sobie rady. Bo
Mój to w życiu. On nie jeździ tam, gdzie jeszcze nie był. Znaczy jeździ, ale...
oni by się tu zapłakali. Ciekawe, jakby się radzili Franka koledzy bohaterowie. Szos. W składzie najlepiej.
Head. Where you're going, brightness looks big. Where you're going, truth cannot be hid. You gotta get going. Easy now. You gotta get going. Easy now. Get along, give a hand, sleep heavy, be the man. Just there where you are. Do something, be the star. You gotta get going.
Ta pani nie chce wejść do wody. Trzeba ją będzie zmusić, żeby weszła. Brawo. Po pół godziny czekania weszła do wody. Jak się z tym czujesz?
<laughs> Doskonale.
Easy now. You gotta get going. Easy now.
No dalej nie jechałem.
Miły człowiek zauważył, że nam się koło trzęsie i zaczepiał nas na autostradzie, żebyśmy się zatrzymali.
Mhm.
Koło tata będzie dokręcał.
I tyle.
Nie wiem. Nie rozumiem tego pana. Dzięki. Mówi, że tam chyba mieszka. I na, na podnośnik, tak? Że pan ci naprawi to. Dobrze. Dobrze, dobrze. Żeby za nim jechać.
Dobra. Tylko ja Nie mam. Tak. Zagotowało się i puściła uszczelka, która jest dookoła tłoka.
A. To mechanik.
No. Okej.
Koczujemy sobie na krawężniku w mieście Bergama w oczekiwaniu na część do naszego koła, czyli na uszczelkę. I zobaczymy, czy panu się udało załatwić. Bo był tak uprzejmy, że sam pojechał się dowiadywać.
Cały chyba ten.
Jaki zadowolony.
Aha.
Cały to ma?
Widok na flamingi, tylko dlaczego białe? Jest ich tu mnóstwo. Co ciekawe, są białe. Łażą.
Konsumpcja.
Ale piękne skały. Naprawdę piękne. Twory skalne. Tu można podejść do krawędzi. Na brzeg morza przez te kurna osty, ała. I zobaczyć takie widoki. Pięknie. Jaka sielaneczka na hamaczku. Proszę cię filmować. <laughs> Siedzi. Pani tu kamienie liczy.
Kamień z wielkim love został.
No, dostałaś. Serduszko. No, nieładne?
Mhm.
Ładne bardzo, proszę. Najlepiej to ma ten delikwent wycieczki. Proszę bardzo, hamaczek na tle morza. Cudownie.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in. You got the white knuckles holding on a tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive.
Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Round. Moments pass, make this one count. Untied. You're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the layers of your doubts, there's a heart gone out of rhythm in despair. Held underwater, fight for air. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Round.